Co roku w Polsce lasy płoną dziesięć tysięcy razy. I być może mało kto zdaje sobie z tego sprawę, ale dziewięć na dziesięć pożarów wybucha z winy człowieka. Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, przede wszystkim sprzątając lasy. Ale dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, co zrobić w sytuacji, kiedy spostrzeżemy w lesie pożar. Trwa sezon letni, jest gorąco. Dodatkowo w dobie narastających zmian klimatycznych coraz częściej występują w naszym kraju ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak fale upałów czy gwałtowne burze. Wróćmy jednak do statystyk, o których powiedziałem Wam na początku, że dziewięć na dziesięć pożarów wynika z winy człowieka. No ale właśnie, z jakiej winy? Są to między innymi celowe podpalenia śmieci w celach nielegalnej utylizacji, celowe podpalenia traw, czyli tak zwane wypalanie traw, wyrzucanie niedopałków papierosów w lesie lub na drogach w bezpośredniej okolicy lasów, nierozważne użycie ognia w lesie, na przykład niezabezpieczone ognisko lub rozpalone w złym miejscu lub w złych warunkach, wjazd samochodem na nieoznaczone leśne drogi i nasze śmieci pozostawione w lasach. No właśnie, pamiętajmy również o tym, że i nasze śmieci wyrzucone do lasu mogą stać się bezpośrednią przyczyną pożaru. No chociażby szklane butelki, które działają często jak soczewka skupiająca promienie światła, albo nagrzewające się metalowe części, które mogą łatwo doprowadzić do zapłonu okalającej je ściółki, a o niedopałkach już wspominałem. Większe składowiska śmieci w lesie mogą być miejscem produkcji również niebezpiecznych gazów, łatwopalnych gazów, takich jak na przykład metan. Jak widzicie więc, o pożar w lesie jest niestety stosunkowo łatwo. Przed wycieczką do lasu, e, zwłaszcza w takie bardzo ciepłe, gorące miesiące jak, jak są teraz latem, warto sprawdzić poziom, stopień zagrożenia pożarowego na danym terenie, na który się wybieramy. I można to zrobić na specjalnych mapach przygotowywanych przez Lasy Państwowe i link do tych map zostawię Wam na dole w opisie do tego filmu. No dobra, ale co zrobić, kiedy już zobaczymy ten pożar w lesie? Po pierwsze, nie panikujemy i staramy się zawiadomić o niebezpieczeństwie osoby znajdujące się w bezpośredniej okolicy. Po drugie, powinniśmy się szybko zorientować, czy jesteśmy w stanie sami zapobiec rozprzestrzenianiu się ognia bądź wręcz go zagasić. W te kilka sekund musimy się nad tym poważnie zastanowić. Dlaczego? Ponieważ są sytuacje, w których jesteśmy w stanie bardzo szybko sami zapobiec tragedii. Wyobraźmy sobie na przykład sytuację, kiedy widzimy jakieś takie niedopalone ognisko. Mały, mały teren, który gdzieś tam się tli i jeszcze się ten, ten ogień nie zdążył przerodzić w wielki pożar.
Wtedy możemy spróbować sami zareagować i zadusić ten ogień, przede wszystkim odcinając dopływ powietrza, a więc narzucić na to miejsce jakiś koc, kurtkę, jakąś bluzę bądź jakieś w ostateczności grube gałęzie, żeby odciąć dopływ tlenu do tego miejsca. Ważne jest przy tym, żeby pamiętać o tym, żeby nie robić tego zbyt gwałtownie, ponieważ jeżeli zbyt gwałtownie narzucimy koc bądź jakąś inną dużą płachtę na to tlące się miejsce, możemy zwiększyć chwilowo dopływ tego tlenu, tak jakbyśmy dmuchnęli na brykiet w miejscu naszego grillowania i możemy spowodować, że ten pożar właśnie wtedy wybuchnie. Musimy to robić więc bardzo delikatnie. Oczywiście, kiedy już zadusimy ogień, zadusimy ten żar, czy zadusimy ten, to tlące się miejsce, warto przysypać to niedogaszone ognisko ziemią znajdującą się wokół, piaskiem, a jeżeli mamy wodę, to oczywiście wylewać tam ile wlezie. Albo wyobraźmy sobie inną sytuację. Jesteśmy niewielką grupką w lesie i nagle zauważamy tlącą się ściółkę na stosunkowo dużym obszarze. Co robić? Być może dobrym pomysłem, zwłaszcza że jest nas więcej, jest okopać to miejsce, czyli odgarnąć dwadzieścia do trzydziestu centymetrów pasa ściółki i ziemię wokół. Dzięki temu możemy zapobiec rozprzestrzenianiu się ognia. Oczywiście w każdym z tych wypadków, nawet jeżeli wydaje nam się, że zabezpieczyliśmy miejsce, zgasiliśmy ogień, powinniśmy powiadomić służby. Zostawmy ocenę sytuacji specjalistom. Gdy jednak widzimy, że pożar jest na tyle duży, że nie jesteśmy w stanie go sami ugasić, nie jesteśmy w stanie nic zrobić, uciekamy. Ale nie na łeb, na szyję. Warto się chwilę zastanowić, w którą stronę uciekać i, i co robić. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pożar mm, może się rozprzestrzeniać w lesie nawet z prędkością czterystu metrów na minutę. Mówię tutaj o pożarze całkowitym, czyli takim, w którym palą się już całe drzewa i korony drzew. czterysta metrów na minutę i to w, każdy, w każdą stronę, w każdym kierunku, a temperatura spalania może osiągać nawet tysiąc stopni Celsjusza. A więc co robić? Po pierwsze, uciekamy pod wiatr, żeby płomienie nie mogły nas gonić z tyłu, tylko żeby wiatr nam sprzyjał i odpychał je za nas. Po drugie, staramy się uciekać do krawędzi lasu lub do zbiorników wodnych, o takich jak jest tutaj za mną, zbiorników wodnych czy jakichś rzek, strumieni. Tam też powinniśmy być bezpieczni, bo to jest naturalna bariera. Kiedy znajdziemy się już w bezpiecznym miejscu, oczywiście dzwonimy po pomoc.
Numer każdy zna, sto dwanaście bądź dziewięć dziewięć osiem. Podczas rozmowy podaj swoje imię, nazwisko i dokładną lokalizację, gdzie się znajdujesz. Od tego y, zacznij. Lokalizacja będzie bardzo, bardzo ważna. Y, ta informacja jest najważniejsza tak naprawdę, y, bo w przypadku nagłego, niezamierzonego zerwania połączenia zostanie informacja o tym, że coś jest do sprawdzenia, coś się dzieje w danej lokalizacji, o której zdążyłeś na przykład powiedzieć. Dlatego przedstaw się szybko i mów, gdzie jesteś, zanim co się dzieje. Informacje o swojej lokalizacji podaj jak najdokładniej. Yy, miejscowość, numer drogi, przy której jesteś. Jeżeli znasz, to sektor lasu, w którym, w którym jesteś. Są przecież te słupki też, być może widzisz jakiś słupek i będziesz mógł podać dokładny, dokładny teren, na którym się znajdujesz. Są słupki przy drogach, więc one pokazują kilometr tej danej drogi, przy którym się znajdujesz. Czasami na takich pościnanych zwaliskach przez, przez leśników drzew są przybijane takie plastikowe tabliczki. Tam są również numery nadleśnictw, w których to drewno zostało zebrane, więc to też może być cenna informacja. No i oczywiście korzystaj z telefonu. Masz G P S a, możesz podać dokładną lokalizację, podać współrzędne albo z urządzenia odbiornika G P S, albo z telefonu, z mapy Google'a, także to też możesz oczywiście wykorzystać. Poza lokalizacją warto również określić rodzaj pożaru i lasu, y, który płonie. Powiedzieć, czy jest to, czy płonie, płonie na przykład tylko ściółka, tylko podszyt, czy już płoną całe drzewa, widzimy, że płoną korony drzew. Powiedzieć o tym, czy płonie las liściasty czy iglasty. To są wszystko bardzo ważne informacje, jeżeli je znamy, a, a znamy, bo widzimy. Możemy podać również mniej więcej obszar, który płonie, posługując się takimi porównaniami z życia codziennego. Na przykład płonie, nie wiem, obszar mniej więcej wielkości boiska piłkarskiego, tak? Albo płonie mały obszar mniej więcej, nie wiem, pięć na pięć metrów, czy coś takiego. Warto te informacje również podawać. I pamiętajmy, to nie my się rozłączamy. Zostańmy na linii tak długo, jak będzie to potrzebne, a kiedy operator się rozłączy, my cały czas bądźmy w pogotowiu, miejmy ten telefon przy sobie, bo czasami służby będą chciały się do nas jeszcze raz dodzwonić, żeby o coś dopytać, bądź nas po prostu znaleźć. Poczekajmy również na miejscu na przyjazd służb, nie uciekajmy, no chyba że sytuacja zagrożenia naszego zdrowia czy życia, wtedy oczywiście, ale jeżeli takiej nie ma, jesteśmy w bezpiecznym miejscu, to poczekajmy w tym miejscu, w którym, z którego dzwoniliśmy na przyjazd służb. A więc moi drodzy, poprawmy statystyki dotyczące pożarów w naszych lasach, przynajmniej w nich nie śmiecąc, bo śmieci pomagają płomieniom. Bądźmy rozsądni. Zapraszam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka, a my widzimy się następnym razem. Tym lasem.